Witajcie wszyscy moi widzowie! Co z tego, że mam ich zero? Dzisiaj będzie super odcinek, trochę krótki. A mianowicie ten pan Karaś przejdzie do stawu i zacznie nowe życie. No i mam nadzieję, że nie zdechnie, bo przychodzi z wody, która ma z dwadzieścia stopni, do wody, która ma chyba z dziesięć, tak na oko. No i na oko, na oko woda. No dobra, nieważne. Więc zaraz go wyławiam siatką maluteńką, niebieską. O i właśnie kubka spływa, pewnie tego pana Karasia. No i zaraz będę go wyławiał siateczką. Do wiaderka wcale nie brudnego nalejemy ciepłej wody. Leć wodę, niech się ociepli. Siateczka. Widzisz, panie Karasiu? Zdejmujemy pokrywę. Uff, przynajmniej kawałek pokrywy. Dobra, zaraz ją zdejmę, bo teraz to mi nie wychodzi. Znalazłem w lodówce jakiś płyn, na którym jest narysowana ryba, więc go trochę tutaj wleję. Ciekawe jest, jakiego jest koloru. Zwykła woda, ale dobra. Może coś tutaj to da. No i najważniejsza chwila, panie Karasiu, obok którego pływa kubka, wleć mi do siatki, a inne ryby niech się nie złapią. Jest w siatce. O, pochlapał wszystko, na, co jest na świecie i wypływaj. Wypływaj. Co z tego, że cały jestem pochlapany. Dobra, zaraz go wypuścimy do stawu. Okej, Karasek pływa, może skusi się na trochę jedzenia. Trochę za dużo. Nie no, chyba jest taki zestresowany, że nie będzie chciał. No i pan Karaś czy pani Karaś wyląduje zaraz w swoim naturalnym środowisku. Weźmiemy go. Tam gdzieś pływa. No zobaczymy, czy przeżyje. W akwarium żył bardzo długo. A tutaj jest trochę zimniejsza woda.
Zaraz zobaczymy. Coś tak się dziwnie rusza. Mam nadzieję, że to tylko z tego powodu, że jest w szoku. Jest tam przy roślince gdzieś. Tutaj widać taką ten, no i tam sobie siedzi. No i niech siedzi, tylko żeby nie umarł. Dobra, a więc to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało i że było super i że był krótki. I mam nadzieję, że teraz mi pistolet wystrzeli. Daj łapkę w górę pod tym filmem. No i dzisiaj włożyłem już dwa filmy na YouTube'a w jednym dniu. To fajny rekord. No i więc jest fajnie. No i mam nadzieję, że uzbieram w te wakacje trzydzieści subskrypcji, ale one na razie tak nie chcą lecieć, więc jest uuu, no i już nie będę przynudzać, więc narka.